Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak możemy dodawać jakieś elementy do ulubionych w naszej liście użytkownika. Na początku dodamy sobie użytkownika, czyli pójdziemy do update'a i wpiszemy sobie jakiś e-mail karol@bocian.pl i dodamy sobie tabelę z produktami, żebyśmy mieli co wyświetlać w naszej aplikacji. Więc wracamy do Data Types, dodajemy product i każdy produkt będzie miał nazwę name typu tekst. Dajmy sobie zatem listę kilka takich przykładowych produktów. Mamy produkt pierwszy, prod 1 i dodamy sobie ze trzy takie produkty. Jeszcze jeden, prod 2 i prod 3. Prod 3. OK. Następnie wyświetlimy sobie wszystkie nasze produkty w liście w repeating group, więc dodajemy sobie jakąś repeating group. Tutaj jest. Ustawię ją typu row, OK. I ustawimy sobie tutaj wyświetlanie wszystkich produktów. Do a search for, szukamy produktów i posortujemy je po nazwie, czy malejąco nie. Liczba wierszy jest nieograniczona, minimalna wysokość wiersza ustawię 0 i tutaj layout jest właśnie w taki sposób, że jest na sztywno powiedziane, jak się wyświetlają te nasze elementy. Wyświetlimy sobie tekst tej naszej repeating group, więc do naszej repeating group dodam ten tekst, który ustawię tutaj pełna szerokość od 0 do nieskończoności oraz pełna wysokość od 0 do nieskończoności i wyświetlimy sobie tutaj current cells product name. OK, zobaczmy, jak to nam wygląda, więc uruchamiamy aplikację. Uruchomimy sobie jako nasz użytkownik za chwilę, więc wracamy sobie do naszego data, weźmiemy run as na użytkowniku i zmienię sobie jeszcze tryb naszej strony, layout naszej strony na row, na wiersz, żebyśmy układali te nasze elementy w ten sposób. Szerokość w ten sposób może być 460, a wysokość ustawimy sobie od 0 do nieskończoności. Wyświetlamy nasze produkty, więc teraz mamy jeszcze 0. Ustawimy sobie w tym naszym repeating group wysokość naszego tekstu od 0 do nieskończoności, żeby ładnie wypełniała nam przestrzeń przez nasz tekst. Więc mamy sobie tutaj wszystkie nasze produkty. Będziemy chcieli je polubić lub też nie. Żeby to zrobić, dodamy sobie do naszego użytkownika nową kolumnę ulubione produkty typu produkt i to jest lista produktów. Tutaj będziemy dodawali sobie ulubione produkty, więc potrzebujemy sobie zrobić, możemy zrobić jedną ikonkę, możemy dwie. W naszym przykładzie dzisiaj zrobimy sobie dwie ikonki z serduszkami, więc dodaję do tej repeating group ikonkę z sercem, na początku takim pustym, ok, więc to puste serce normalnie się nam będzie nie wyświetlało, ukrywam go sobie, zrobimy collapse when hidden, aby nie zajmował nam przestrzeni, jeżeli go nie ma. Będziemy go wyświetlali tylko wtedy, kiedy nasz użytkownik, current user, nie ma go w liście ulubionych produktów. Więc nasza lista nie zawiera tego właśnie produktu, to wtedy wyświetlimy sobie ten element. I skoro nie zawiera i klikniemy sobie w to serduszko, po prostu pójdziemy do naszego użytkownika i zrobimy zmianę u naszego użytkownika i dodamy sobie do listy ulubionych produktów ten właśnie produkt. This current sales product. I podobnie zrobimy sobie z ikonką już z pełnym sercem, jeżeli coś lubimy, więc duplikuję Ctrl D te nasze serce i zmienimy sobie tutaj teraz na heart, takie wypełnione. Ono też się nie wyświetla, ale wyświetla się tylko wtedy, kiedy nasz użytkownik już zawiera, polubił już kiedyś ten nasz produkt, więc tutaj jest contains, zawiera. Jak klikniemy sobie w taki nasz element, to wtedy zrobimy make changes to current user, naszemu użytkownikowi odejmiemy właśnie ten produkt. Remove current sales product. Zróbmy testy, zobaczmy, jak to wygląda. Więc mamy sobie naszego użytkownika, klikam w serce i ono się zaczyna robić ciemne. Jak przejdziemy do bazy danych, zobaczymy, że nasz użytkownik teraz polubił sobie jakiś produkt. Tutaj możemy wypełnić, zmienić to pole główne naszego produktu na name, żeby było dla nas troszeczkę czytelniejsze. Więc nasz użytkownik polubił produkt pierwszy. Tak, zgadza się. Polubimy jeszcze produkt trzeci. Zobaczymy teraz refresh data. Jest. Też polubiliśmy produkt trzeci. Teraz odklikamy sobie oba serduszka i zobaczymy refresh data. Nic już nie lubimy, więc super. Tak działa właśnie polubienie i przestanie <laughs> lubić jakichś produktów. Zróbmy jeszcze jedną rzecz, mianowicie wyświetlimy sobie obok wszystkie produkty, które polubił nasz użytkownik. Zrobimy to w taki sposób, zrobimy kopiowanie tego całego naszego elementu specjalnie ze wszystkimi workflowami, copy with workflows i specjalnie to wkleimy paste special with workflows. To sprawi, że te serduszka, które tutaj są, oj, zaraz je wyświetlimy, one będą działały nam tak samo. Jak tutaj sobie wejdziemy i zobaczymy Start Edit Workflow, to te elementy, zobaczcie, wszystkie już mamy wypełnione, bo odpowiednio kopiowaliśmy sobie nasze elementy. Jedyne, co zrobimy, to po pierwsze, w naszej stronie ustawimy layout, żeby nam rozrzucały te nasze grupy na prawo i lewo, może dało jeszcze przestrzeni tutaj z prawej i lewej strony do granicy. A druga, najważniejsza rzecz, to to, abyśmy tutaj w Repeating Group zmienili troszeczkę źródło danych. My teraz nie będziemy chcieli wyświetlać wszystkich produktów z bazy danych, więc robię clear, lecz będziemy chcieli wyświetlać tylko te produkty, które polubił nasz użytkownik, więc current user, favorite products i tutaj możemy zrobić jeszcze sortowanie też po nazwie, aby to troszeczkę ładniej wyglądało. Ok, zróbmy preview naszej aplikacji, zobaczmy, jak to działa. Nasz użytkownik nic jeszcze nie lubi. Polubimy sobie produkt drugi, więc pojawia nam się tutaj. Możemy odkliknąć go sobie i nam znika. I tak samo znika tutaj zaznaczone serduszko. Przestaliśmy lubić sobie nasz produkt. Działa wszędzie bardzo dobrze. Dodaję wszystkie produkty, wszystkie się, zobaczcie, pojawiają z tej strony.
Usuwam je i znikają. Tak samo jak tutaj usunę, to też znikają nam z prawej strony. I tym prostym sposobem jesteśmy w stanie zrobić sobie system, w którym możemy polubić jakiś produkt lub przestać go lubić. To wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!